Zapraszam serdecznie do zapoznania się z ofertą nieruchomości na sprzedaż w Wiśle. Dwupoziomowy apartament składa się z przestronnego salonu połączonego z kuchnią oraz dwóch przytulnych sypialni i dwóch łazienek. To, co wyróżnia tę nieruchomość, to przede wszystkim przepiękny widok, który można podziwiać zarówno z balkonu, jak i z tarasu. Panorama Wisły robi niesamowite wrażenie o każdej porze roku. Nieruchomość jest idealna pod inwestycje. Zapraszam wszystkich zainteresowanych do kontaktu i umówienia się na oglądanie tego wyjątkowego apartamentu.